Siema, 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 siema. Siemano, kolano.
Kamelka jest na tym, na Fortnite, próbowałem światło.
Nie. Ty nawet jej nie masz.
Pewnie nawet nie gra.
Ona pewnie nawet nie ma laptopa albo komputera. Albo cokolwiek, gdzie można grać w Fortnite, nie?
Proszę bardzo, jest. Co tam jest napisane?
Japa, japa, koniu, japa.
Super nazwa.
No super, dobra. Będziemy tworzyć bity.
Gówno, bity, gówno, gówno, to będzie pierdzielne, gówno.
No i czterysta złotych idzie na streamy. Te, na streama teraz.
Ale się kurde postrał.
No co kurde krzesło jest? No tak?
Włączę jakąś muzyczkę taką w backgroundzie.
No nie, bo będzie copyright.
No ale taką y, bez, bez copyrighta.
A to nie da się, bo będzie copyright.
Royalty Free Music.
Nie, nie będzie, bo będzie copyright. Czekaj, muszę podgłośnić ten mikrofon, bo ja teraz słyszę na streamie, on jest tak kurde cichy. zero decybeli jest ustawione.
Grecki. Jest. No.
Czekaj, jak, ja nie pamiętam, jak się to robiło. Urządzenie, no kurde, nie mam innych u- u- urządzeń.
Nigger, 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 nigger.
Spokojnie, specjalnie oddałem telefon, żeby nie było słychać tych prostackich. Japa, śmieciu, nie słychać tego. Dobra. Mm. Cicho bądź, człowieku. Ty lepiej streama oglądaj i wpłacaj mi czterysta, czterysta złotych na konto, a nie kurde ten. Zamiast kurde mówić N-wordy wszędzie.
Nigger, nigger, nigger.
Bonnie Blue, cicho bądź. A wiesz, że, a wiesz, że na YouTube jest taka funkcja, że w opisie filmu po zakończeniu streama albo w fi- jakby filmie, co nie, to jak powiem na przykład jakieś imię jakiejś znanej osoby, to w opisie właśnie będzie, no to Bonnie Blue, Bonnie Blue, Bonnie Blue, Bonnie Blue, Bonnie Blue, Bonnie Blue, Johnny Sins, Johnny Sins, Johnny Sins.
Nigger, nigger, nigger.
Człowieku, czemu jakaś jakość jest taka gówniana? Co to kurwa jest?
Ciumba. siedemset dwadzieścia tych.
Jakim cudem ty masz złoty dwadzieścia cztery donate, jak tylko dostajesz siedemdziesiąt osiem groszy?
Ciumba, ja te dwadzieścia siedem sobie sam zdonatowałem. <laughs> Ale jest limit.
Tak. No,
A czemu to się po prowizji, czemu tu po prowizji się dodaje? Zobacz, tam, tam gdzie jest cipka i cipka mikrocycka, tam jest po prowizji dopiero, a nie po złotówce. Dobra, jakiś walnięty to jest. E, dobra, trzeba jakiś fajny beat zrobić, oryginalny po pierwsze.
wow.
Oryginalne to jest, co nie? Ja pan ciebie nawet nie słychać.
Szkoda. Ej, mogę powiedzieć coś do widzów?
Czekaj, jest C, E, D, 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 D. Zjebałem, kurde, już beat.
Mogę powiedzieć coś do widzów?
Tam Hubert coś śpiewał pod moim blokiem. Bo on pewnie Bellę wyprowadza. Co ty chcesz dla widzów zaśpiewać? Ale co to jest do śpiewania, człowieku? Wiesz, to poważnie trochę.
Słychać mnie?
No.
E, subskrybujcie kanał. Wpłacajcie donaty. E, nigger, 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 nigger.
Cicho! Ja pa koniu! Ja pa śmieciu!
To jest Shadow Ban.
Shadowban, no mam shadow. Trzy osoby!
Yo, nigger, nigger, nigger.
No cicho bądź, kurde. Dobra, gramy w Roblox, Roblox. Albo nie, bo mi się Roblox nie zainstaluje, to gramy w G D.
Nigger. Nie, ja, ja, ja wiem lepszą grę, żeby zagrać.
Garść. Cicho!
Nigger, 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 nigger.
Kurde, mi się Roblox i Geometry Dash łączyło.
G D.
Ja pierdolę. Słychać to? Jak ty teraz donate jakiegoś puścisz, to kurde, pożałujesz tego. Ty. Proszę, ale wysłałeś tyle pieniędzy Hubertowi jakieś trzy stówy. Już. Kurde. Mogłeś wydać te pieniądze trochę lepiej, tak szczerze. Kurwa mać. Czumba. Ukrainiec, pokaż buty.
Siema i...
Nie, a będziesz streama oglądał podczas...
Ej, mogę się pożegnać,
A będzie się... Ja streama podczas... Kurde, będziesz ja... Będziesz oglądał streama pod...
bo ja stream.
<laughs> Streama podczas jedzenia. No pożegnaj się miło!
Słychać mnie? Słychać mnie? E, no to wi- i widzowie, pamiętajcie o subskrypcji, o e, lajku, e, o donatach, e, nigger.
Ło. Ja rzuciłem telefon na łóżko, żeby nie było. No, ale będziesz oglądał? Kurwa mać. Jebane.